W zeszłym roku było tak bardzo pilne przesłuchanie mnie, że aż mnie poszukiwano, strasząc moją rodzinę, naruszając mir domowy, no właśnie w mieszkaniu, w którym jestem zameldowany. Od tego czasu mnie nie przesłuchano. Summa summarum uważam, że oni na mnie polują, tym bardziej, że próbowałem mnie przesłuchać Komenda Komisariat Policji 4 w Krakowie, dwukrotnie na tyle nieskutecznie, że doręczono mi niewłaściwie sporządzone wezwania. Gdy usprawiedliwiłem nieobecność, wyjaśniając, że nie stawię się na każde z tych wezwań, ponieważ nie zostało podane w jakiej sprawie, w tym wezwaniu, w jakiej sprawie jestem wzywany, to już mi nie sporządzono, nie doręczono. To chodzi o podwładnych tego pana. O, już podinspektor, dopiero co był nadkomisarzem. Już proszę, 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 jak to szybko awansują. Podinspektor Andrzej Kułaga. Nie potrafią nawet prawidłowo wezwania sporządzić. Usprawiedliwiałem nieobecność. Zamiast mi doręczyć prawidłowo sporządzone wezwanie, to odesłali akta sprawy z powrotem do Wrocławia. No i cały czas nie jestem przesłuchany. Proszę Państwa, summa summarum. W dniu dzisiejszym, 30 października, zatem ulegając prośbom matki: Zbyszek, nie narażaj się, zwiną cię, wsadzą cię do psychiatryka, nie jedź, proszę. W dniu wczorajszym nie stawiłem się. Zadzwoniłem o godzinie 7:30 rano do komendy rejonowej Policji Warszawa 1. Rozmawiałem z sekretarką komendanta i powiadomiłem, że rezygnuję z zabezpieczenia, o które prosiłem. Wiedziałem od komendanta stołecznego policji, że sprawę przekazano właśnie komendzie przy ulicy Wilczej, tam szefem jest pan Piekut. Rozmawiałem, jak wspomniałem, o 7:30 w dniu wczorajszym z jego sekretarką i poprosiłem, żeby nie wysyłać jednak policji, bo nie stawię się, bo nie przyjechałem. Także nie będą mnie też mogli obciążyć kosztami zbędnego stawiennictwa, a wiem, że policja była, bo byli tam moi znajomi, znaczy były dwie policjantki. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym, 30 października, wysłałem do tego pana wniosek o sporządzenie i doręczenie mi bez zbędnej zwłoki odpowiedzi na te trzy wnioski, które już Państwu prezentowałem wielokrotnie, zatem nie będę ich szeroko omawiał. To jest wniosek o wniesienie kasacji od postanowienia, o którym wielokrotnie było sędzi Beaty Stój, z tego powodu, że naruszyła prawo określone w artykule 366 paragraf 1 KPK. To taki sam wniosek również 14 października, również osobiście złożone pismo o wniesienie kasacji z powodu naruszenia artykułu 226 paragraf 3 KK. To jest sprawa, proszę Państwa, która dotyczy tego pana. On mówi, to wywiad dla Gazety Prawnej. Andrzej Zoll, miałem w życiu szczęście. No rzeczywiście, Zoll, masz, profesorze, szczęście. To jest, proszę Państwa, tuman mściwy, który jako rzecznik praw obywatelskich uczynił mnie przestępcą, naruszając prawo, uczynił mnie przestępcą w sprawie, w której byłem ścigany za jego jako konstytucyjnego organu Rzeczpospolitej Polskiej Rzecznika Praw Obywatelskich w jego osobie znieważenie. Ścigany byłem w sprzeczności z prawem, którego on naucza od kilkunastu lat. Ja go informowałem, że jestem ścigany w sprzeczności z prawem, którego on naucza. No jak Państwo wiecie, on nawet złożył obciążające mnie zeznania. I byłem skazany po uchyleniu wyroku, w dalszym ciągu oskarżony. No i na koniec przypisano mi czyn, który nawet nie był przestępstwem. Media o tym pisały, to jest artykuł umieszczony w warszawskiej gazecie Utracona cześć profesora Zola. No ma Zoll rzeczywiście wyjątkowe szczęście do funkcjonariuszy publicznych. I trzecie z moich pism z 14 października, również o wniesienie kasacji z powodu naruszenia prawa określonego w artykule 41 punkt 6 Kodeksu Postępowania Karnego. Do tego pisma wysłanego dzisiaj do rzecznika Bodnara załączyłem również, proszę Państwa, kserokopię pisma. Ona jest w internecie, znaczy ono, pismo jest w internecie, Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar, zatem ten pan, do ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, kawa na ławę, sam w tym piśmie wyjaśnia, dlaczego w sprawie, w której ja byłem ścigany przez Sąd Rejonowy w Dębicy na podstawie aktu oskarżenia z 2006 roku prokurator Radosław Rigdan, należało mnie natychmiast uniewinnić.